Zaprezentujemy Państwu systemy montowania fotelików BeSafe. Najmniejszą kategorią wiekową 0+, od 0 do 13 kg jest fotelik Izi Sleep, montowany tylko tyłem do kierunku jazdy. Wkładamy fotelik na fotel, przeciągamy pas pod fotelikiem i zapinamy. Następnie pas naciągamy. Górną część pasa przeciągamy przez specjalnie stworzoną do tego celu prowadnicę. Kładziemy rączkę do pozycji zielone i dociskamy jeszcze bardziej do momentu, aż zaskoczy, w celu całkowitego usztywnienia fotela na siedzeniu. Umieszczamy w foteliku dziecko i napinamy pasy do takiego stopnia, żeby pomiędzy pas a tułowie dziecka weszła nasza dłoń. Fotelik posiada również trzystopniowy system regulacji wysokości pasów. Przykładamy na kolejny poziom.
I zapinamy. Dodatkowo do fotelika izi sleep przygotowana została baza Isofix, którą montujemy na Isofixie w samochodach wyposażonych do tego. W tym celu należy wyjąć stopkę, przyłożyć bazę do Isofixa w fotelu samochodowym, docisnąć tak, aż pojawi się pozycja zielone, zielone. Nóżkę regulujemy tak, żeby dodatkowo usztywnić bazę. Montujemy fotelik tyłem do kierunku jazdy. Znowu musi zaskoczyć do pozycji zielone, zielone. Fotelik jest skonstruowany w taki sposób, że nie ma możliwości zapięcia go przodem do kierunku jazdy i nie ma możliwości rozłożenia go do pozycji leżącej. Wszystkie foteliki BeSafe wyprofilowane są pod takim kątem, który maksymalnie odbiera energię uderzenia bocznego. Do każdego fotelika izi Sleep dokładamy w promocji łuk Tiny Love do zabawy dla dzieci.